Cześć! W tak pięknych okolicznościach przyrody będziemy mówić o czymś bardzo istotnym. Mianowicie będziemy mówić o roślinach, które są bezpieczne i niebezpieczne dla psów. Powiecie, ej halo, ale przecież mój pies jest dorosły, on nie będzie jadł trujących roślin, bo ma instynkt. Tak, psy mają instynkt, plus z reguły trujące rośliny mają bardzo nieprzyjemny, gorzki smak. Ale są pewne przypadki, kiedy pies faktycznie może zatruć się rośliną. Czasem zdarza się tak, że stary pies, do tej pory nie robiący takich rzeczy jak podjadanie roślin, może stwierdzić, a machnę se, a co mi tam. No i wtedy może się zatruć. Kiedy jeszcze? Kiedy jest szczeniakiem. Szczeniak wszystko bada wszystkimi zmysłami, więc może podgryźć trującą roślinę. Pies może też zatruć się rośliną, gdy na przykład zje trawę, a w niej znajdują się resztki jakiejś trującej rośliny. Pies może również zatruć się, mając syndrom pika bądź nadmierną żarłoczność, albo gdy ma problemy behawioralne. Jak wygląda zatrucie u psa? Ano, jak pewnie można się domyślić, pierwsze objawy z reguły pojawiają się ze strony układu pokarmowego, czyli wymioty, biegunka, ból brzucha i tak dalej. Druga sprawa to podrażnienie błon śluzowych w pysku i w gardle. Natomiast przy gorszych zatruciach pojawiają się też takie problemy jak drgawki, arytmia, czasem nawet śpiączka, która może prowadzić do śmierci. Jak możemy pomóc psu, jeżeli widzimy, że zjadł coś trującego? Otóż do dwóch godzin od spożycia takiego trującego pokarmu, trującej rośliny, możemy spróbować wywołać wymioty, ale tu apeluję, nie róbcie tego na Jana, tylko najpierw się doedukujcie. Niech robią to osoby, które faktycznie się na tym znają. Warto też podać psu węgiel aktywowany, który wiąże toksyny i który powoduje, że mniej wchłaniają się do organizmu. No i co jest najważniejsze? Bierzemy psa do weterynarza. Przy podejrzeniu, ale też gdy jesteśmy pewni, zawsze bierzemy psa do weterynarza. Co zrobi weterynarz? Weterynarz prawdopodobnie zrobi płukanie żołądka, czyli też wywoła wymioty, albo w drugą stronę. Poda odpowiednie leki, zbada krew. Czasami w bardzo trudnych przypadkach pies zostaje u weterynarza i wymaga hospitalizacji. Niestety trzeba też zaznaczyć, że niektóre toksyny są tak silne, iż prowadzą do nieodwracalnych uszkodzeń narządów. No to zacznijmy od tego, co na pewno każdy z Was ma na ogródku, a mianowicie od trawy. Tak, trawy. Otóż na pewno wielokrotnie widzieliście, jak Wasz pies je trawę. Czasami jest to normalne, czasami nie. Trzeba zwrócić uwagę na częstotliwość i na ilość pochłanianej trawy. Bo kiedy pies może jeść trawę? Pies może jeść trawę, kiedy na przykład ma zaburzenia żołądkowe-jelitowe, no to wtedy zazwyczaj wymiotuje albo Robi coś drugą stroną. E, może jeść nadmiernie dużo trawy, gdy ma ciało obce w organizmie i wtedy trzeba iść do weterynarza. Może e, pożerać trawę z uwagi na samą potrzebę żucia i to jest naprawdę normalne. Może też pożerać trawę e, przez problemy behawioralne bądź syndrom Pika. Czy taka trawa może być kiedykolwiek trująca dla psa? Może, jeżeli stosujecie na przykład herbicydy, chemikalia, jakieś inne środki chemiczne, bądź na przykład jeżeli obok tej trawy znajduje się roślina trująca i wy ją akurat strzygliście i zostawiliście na przykład jakieś części na trawie, pies przypadkiem mógł je pochłonąć. Ale tak, to trawa jest bezpieczna. Forsycja obecnie już przekwitła, to są takie żółte kwiatki, na pewno wszyscy kojarzą to z koszyczków wielkanocnych. I tak, jeżeli chodzi o forsycję, jest ona znikomo trująca dla psa, natomiast e, trochę bardziej trująca dla kota, ponieważ może u kotów powodować niewydolność nerek. Ogólnie tak, jeżeli pies jednak ją zje, to po pierwsze pewnie nie zje jej dużo, bo ma gorzki smak, a po drugie, jeżeli jej zje za dużo jednak, bo nie wiem, bo ma jakieś takie upodobania, no to może mieć po prostu niestrawność. Kolejna roślinka, w zasadzie krzew, który jest bezpieczny dla właściwie wszystkich zwierząt, to weigela, czyli innymi słowy krzewuszka. Jest to piękna roślinka o różowych kwiatkach, pięknie komponująca się w ogrodzie i jest naprawdę bezpieczna. Oczywiście, jeżeli pies jej zje za dużo, no to może trochę się pożygać, ale ogólnie nie jest ona szkodliwa dla psów. Lubicie tulipany? Ja też, bardzo, zwłaszcza te żółte. Ogólnie tak, jeśli chodzi o tulipany, no to tulipany są toksyczne. Na szczęście umiarkowanie toksyczne. Po tulipanach wszystko jest trujące, oczywiście zwłaszcza tam cebulki. Natomiast e, nawet woda po tulipanach szkodzi. Co może wywołać taki tulipan? E, może wywołać objawy powiązane standardowo z układem pokarmowym, niskie ciśnienie krwi i arytmię. Bardzo ciekawa roślinka, przypominająca trochę swoim zachowaniem bluszcz, ale jest to winobluszcz. Winobluszcz to jest teraz bardzo modna roślina, która ma służyć za element osłaniający. Plus na jesieni ma ona piękne, czerwone liście. Winobluszcz oczywiście też jest trujący dla zwierząt. Najbardziej trujące są jego owoce i jego liście. Jednak jest on umiarkowanie trujący, więc równie dobrze może się zdarzyć, że zwierzak Wam podje tylko kawałek listka i nic mu się nie stanie. Także nie ma się tu aż tak bardzo czym martwić, no ale oczywiście trzeba pilnować swojego pupila. Przechodzimy do jednych z moich ulubionych kwiatków, są to niezapominajki. Co jest istotne, niezapominajka leśna, czyli ta, która najczęściej występuje u Was, jest bardzo bezpieczna dla czworonogów, dla Was nie, Wy jej nie jedzcie. Natomiast są też dwie odmiany niezapominajek, które występują u nas w kraju i to jest niezapominajka błotna i szerokolistna. One są już tak trochę bardziej trujące, może nie niebezpieczne, ale mają w sobie już toksyny.
Zapewne lubicie sobie z psiakiem chodzić do lasu, przypominam, zapinajcie go wtedy na smycz. E, czy są jakieś rośliny w lesie i w ogrodzie, które są bardzo groźne dla psa? Ano są i teraz jest ich najwięcej. Zgodnie z nazwą jest to konwalia majowa. Konwalia majowa jest trująca nie tylko dla psa, kota czy innego każdego zwierzaka, ale także dla ludzi. I trujące w niej jest praktycznie wszystko. Jeżeli na przykład trzymacie taką konwalię, bo sobie stwierdzicie, ładnie wygląda, no bo ładnie wygląda, trzymacie ją w wazoniku, to pamiętajcie, żeby wodę wylać do kibelka najlepiej i dokładnie wyczyścić szklaneczkę, tudzież wazonik, ponieważ wszystko jest po niej trujące, nawet woda. Co powoduje zatrucie konwalią? Otóż szereg różnych objawów, które są naprawdę niebezpieczne dla zdrowia. Jest to wszystko, co się tyczy układu pokarmowego, ból brzucha, wymioty, biegunka. Jest to też arytmia, niskie ciśnienie krwi, drgawki, może to doprowadzić do śpiączki, no i generalnie do zgonu, jeżeli szybko nie zareagujemy w przypadku psa, ale siebie też. Przechodzimy do rododendronów i azalii, które też są pięknymi krzewami, często widywanymi w ogródkach. Otóż jeżeli chodzi o rododendrony, no to oczywiście są one bardzo trujące, nawet już przy spożyciu kilku liści mogą wystąpić bardzo silne objawy dotyczące układu pokarmowego, układu oddechowego, sercowo-naczyniowego, mogą doprowadzić do śpiączki, a następnie do zgonu. Hortensja, hortensja pnąca czy każda inna. Hortensje są trujące dla psów, mogą wywołać objawy ze strony układu pokarmowego, z układu nerwowego, z układu sercowo-naczyniowego. Generalnie wszystko mogą wywołać. Są może mniej trujące niż azalia czy rododendron, ale jednak wciąż są niebezpieczne dla waszych pupili. Co ciekawe, hortensja może wywołać na przykład też depresję. Zapytacie, czy są jakieś rośliny, które nie są toksyczne. No, mianowicie są. Jest to na pewno koniczyna, która Wam może też dziko rosnąć z ładnymi różowymi kwiatkami. No i przede wszystkim są to zioła. Zioła dodatkowo mają e, jeszcze bardziej istotne znaczenie, ponieważ zawierają dużo witamin, środki przeciwzapalne i tak dalej. Oczywiście uczulam na to, że mm, te zioła, które mają bardzo intensywne olejki eteryczne, powinno się podawać z umiarem, ale na przykład psu możecie podać świeżą bazylię, świeżą pietruszkę, każdą część włącznie z korzeniem, oregano. Można też podawać miętę, ale to też w ograniczonych ilościach i najlepiej jakby to była mięta standardowa, zwyczajna. To samo tyczy się szałwi, ponieważ jest wiele odmian szałwi. Hmm, najzwyklejsza szałwia lekarska jest jak najbardziej wskazana dla psa. To samo z rozmarynem, tymiankiem i tego typu ziołami. Bezpiecznymi roślinkami dla Waszych czworonogów są fiołki ogrodowe, czyli tak zwane bratki ogrodowe. Bezpieczne są również stokrotki wszelkiego typu, no i bezpieczna jest na przykład tawuła, nasturcja, rumianek, firletka, stokrotka afrykańska, Wrzos, truskawki i poziomki, lawenda. Jeśli zapytacie, które drzewa są niebezpieczne dla Waszych zwierzaków, to najpierw powiem o bezpiecznych. Bezpieczny to na przykład jest głóg jednoszyjkowy, na przykład magnolia gwiaździsta, na przykład dereń zwany po angielsku dogwood, na przykład klon ginala. Natomiast niebezpieczne rośliny, których jeszcze nie wymieniłam, a które dla przykładu wymienię, to jest między innymi akacja, jarzębina, jarzębina głównie chodzi o owoce, jest to na pewno kasztanowiec, jest to na pewno czarny bez, pigwa, funkia, ligustr, katalpa, kalina, cis, jemioła, czy chociażby tytoń. W ten sposób doszliśmy do końca odcinka. Ja oczywiście nie zniechęcam Was do hodowania roślin, które są trujące dla zwierząt, bo tak, większość psiaków, większość innych zwierzaków ma instynkt. Plus większość toksycznych roślin ma raczej gorzki smak, więc raz spróbowane raczej już drugi raz nie będą. Natomiast chciałam Was tylko uczulić na to, że bywają przypadki, gdy pies faktycznie może się otruć. Chciałam Was też mniej więcej uświadomić, czym mogą się otruć. Jeżeli chcecie poznać więcej roślinek, które są bezpieczne i niebezpieczne, to na dole dostaniecie taki link z oficjalnym zagranicznym spisem roślin trujących dla zwierząt. Um, no cóż, mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Życzę Wam, żeby pogoda już się nie zmieniała i żeby była wciąż taka ładna. Relaksujcie się w swoich ogrodach, oczywiście świadomie, zwracajcie uwagę na swoje czworonogi, natomiast też się za bardzo nie spinajcie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć! Krzewuszka, pociąg i napotykamy coś takiego, to akurat sztuczne. Kompletnie nietrujące są kur... Kolejnymi bezpiecznymi dla zwierząt roślinami samolot, fly in the sky. Kota może powodować niewydolność nerek i to już jest niebezpieczne. O, wlazłam w pajęczynę.